Cześć, witam serdecznie w kolejnym wydaniu vloga Projekt 50 w drodze. W niedzielę w czasie jazdy z Lublina do Chełma mam chwilkę czasu na opowiedzenie, co było w tym tygodniu. Zaliczone wszystkie jednostki treningowe u mnie i u wszystkich moich podopiecznych, z którymi trenuję. Lekką odmianę miał Tomek z powodów różnych logistycznych. Troszeczkę zmienił sobie dni treningowe i kolejność trenowanych grup mięśniowych, ale wszystko ok, wszystkie grupy przetrenowane. Co do mojego treningu, to tutaj może dzisiaj opowiem o treningu klatki i pleców. W poniedziałki na tą chwilę robię trening w takim systemie, że robię to w seriach łączonych, klatkę z plecami i tak zaczynam od wyciskania na skosie dodatnim na suwnicy. Łączę to ze ściąganiem do klatki w szerokim chwycie górnego wyciągu.
Pod 700 metrów ograniczenie 60 km na godzinę.
To jest pierwszy zestaw ćwiczeń. Drugie ćwiczenie to są rozpiętki na skosie dodatnim i do tego ściąganie też górnego wyciągu, ale w chwycie neutralnym na wąskim V-gripie, który co prawda eksperci instagramowi okrzyknęli najbardziej nieprzydatnym urządzeniem do budowy pleców. Wydaje mi się, że moje plecy na tyle dobrze reagują na ten uchwyt, że cały czas z niego korzystam, mimo tak <laughs> niepochlebnych o nim opinii. Trzecie ćwiczenie jest to wyciskanie sztangi głową w dół, łączone z wiosłowaniem sztangielką, czyli wiosłowanie pod porze sztangielką jednorącz. I kolejne ćwiczenie to jest ściąganie na bramce z góry, krzyżowe linek, połączone z wiosłowaniem w siadzie na maszynie. I ostatnim ćwiczeniem jest butterfly i połączony ze ściąganiem do kolan w staniu na bloczku górnym, na rozciągnięcie mięśni, na pobudzenie też drobniejszych grup drobniejszych mięśni tutaj w obrębie łopatek. Tak wygląda mój trening. Na koniec jeszcze robię też serię łączoną brzucha w postaci allachów i na prostownik grzbietu w postaci takich łódeczek, czyli unoszenia w leżeniu przodem, unoszenia jednoczesnego rąk i nóg do góry. O, także wszystkie te ćwiczenia są na shortach na kanale pokazane, w jaki sposób robię. Robię je wszystkie w umiarkowanym tempie, ciężar średni, chociaż w niektórych ćwiczeniach staram się sięgać po większy ciężar, wtedy zmniejszam zakres powtórzeń, ale staram się nie robić mniej niż 8-10 powtórzeń w serii. Nawet z dużym ciężarem. O, i tak to wygląda. W następnym naszym spotkaniu opowiem o kolejnym, także tutaj mówiłem już, jak ćwiczę nogi, teraz klatka i plecy. W następnym vlogu opowiem o treningu barków i ramion. Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zachęcam do aktywności fizycznej. Aura nam sprzyja, w zasadzie już można powiedzieć, może wiosna to przesada, ale na pewno mamy takie przedwiośnie. Jest ciepło, możemy wyjść na spacer, możemy wyjść na rower bezproblemowo, także zachęcam wszystkich do aktywności na powietrzu. Pozdrawiam.